Witam wszystkich. Trochę jeszcze o flowersach, czyli kwiatach dla zapylaczy. Posiałem tutaj kilka odmian kosmosów, aksamitek czy astrów. Już większość powschodziła. Tu mam jeszcze trzy odmiany papryki niespotykanej. W sklepie nie można jej kupić. Przez internet zamówiona. Już powschodziła. Tu są kosmosy. A tutaj kwiaty, które właśnie posadziłem. Tu są kosmosy, czy onetki. Tradycyjny, siarkowy, żółty, pełny, różowo-czerwony. I tu jeszcze jest jeden różowy, taki duży. To jest kosmos onetek. Pełny. Aster pełny. Typ chryzantyny. I tu jeszcze aster igłowy. Pink. Aksamitka typ chryzantyny. I to wszystko dla zapylaczy. A udało mi się jeszcze ukorzenić czarną porzeczkę. Trzy gałązki oberwałem i proszę zobaczyć. Korzonki puszczają. I wystarczy wsadzić je później do ziemi i będziemy mieć nowe sadzonki czarnej porzeczki. Dziękuję za uwagę i do zobaczenia do następnej odsłony. Pozdrawiam.